Masz mistrzem! Masz do dogo doskonał stale! Idź dalej! A przeszkodził pokonać Wytrwale w drodze na szczyt Jak alpinista Chcesz się tam znaleźć? Jest chyba z Bądź Masz stale dogo doskonał Świcz stale! Idź dalej! A przeszkodził pokonać Wytrwale W wysokiej formie tylko najlepsze dziki To styl, co cię pochłonie Jak dobry film wciągnie, wciąż chcę ich do przodu Nigdy w to nie wątpię i sprawiam sobie zawodu Bądź mistrzem, dąż do tego wytrwale Wielko to, ty ktoś ma jakieś ale, rozwijaj stale dale, Bo zostaniesz w tyle, masz w sobie wiele zalet, tylko uwierz w siłę To jeszcze nie jest czas nieustających wakacji, czas ruszyć do akcji, pokazać swoje kilcy Poszuj z masz satysfakcji, gdy to wszyscy, złap swój bacyl i bądź w tym zajebisty Bądź, bizcy, bądź bizcy. masz talent, tylko to schowasz, stale i dalej A przeszkód by pokonać wytrwale, na strzęt, jak alpinista Chcesz się tam znaleźć, jest przykład mistrza, bądź, bizcy, bądź bizcy, Idź dalej, idź dalej, dalej, a w przeszkupi pokonasz Wale Drożę na szczególnie Jak alpinista Chcesz się to znaleźć Wiesz przykład z Zapisze. Masz talent, jeden mu zanika Miej wiarę, wykreś słowo, fiasko ze słownika Nie mówię, że jest łaska, musisz się coś zmienić Odstania pod kratką rzadko i czyni trening, Kto siedzi na tekstę, nagrywa kawałki Inny, Jeśli na deser lub jest mniejsze w walki Zajawki to nie bez ses, to z tym życia jeśli wkładasz do serca Masz wiele do zdobycia, masz czas, to go dobrze wykorzystaj Patentów długa lista, musisz wybrać sam Poczuć, mam zwycięstwo Nie stać w miejscu jak słupy Nawiną erę, misz ceremonii, idą grupę, grupę. Masz talent, to do stale i dalej, a przeszkód wypokona, wytrwale, drożę na szybę Jak alpinista, chcesz się to znaleźć Pierwszy kładz mięso, Masz stale, kogo do stola, widz stale i dalej, a przeszkód wypokona, wytrwale, drożę na szybę Jak alpinista, chcesz się to znaleźć Pierwszy kładz mięso to chcę to zrobić na poziomie master, zdobyć koronę razu nią ją grupę mafię i trafię w mój cel, bo raz już trafiłem Jak PC, PPC i szalone style Lecę to jak po toku pro rider Tak leci rok po roku, no to w tego frajdę Znajdziesz się na szczycie tak jak Tiger Wood Ty zajawa całym życiem brud, wycieczujesz głód Bądź mi Tu duch nie ma, liczy się cenić Trzeba wyrobić tę markę i ją rozprzestrzenić Podjąć walkę z samym sobą i przekroczyć bariery Czy to w tobór, bez korolka, mikrofon czy adaptery Bądź mi masz dalej do to to skola Idź dalej, chcesz kłócy pokonać, wytrwale w drodze na strzech, jak alpinista, chcesz się tam znaleźć, jest przykład mistrza. mistrza masz dalej, długo doskonał, czyli stale Idź dalej, chcesz pokonać, wytrwale w drodze na strzech, jak alpinista, chcesz się tam znaleźć, jest przykład mistrza Pieszy,